La, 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 la. La, jaki piękny dzień na wiosenne porządki.
<laughs> Nie cierpię wiosennych porządków.
No proszę, stare lustro, a wygląda jak nowe.
Do stu smerfów! Chyba nie sprzątałeś tu od dobrych kilku wiosen.
Tak, być może uzbierało się tu trochę różnych szpargałów.
<laughs> Smerfuś chce ci chyba pomóc.
Nie, Smerfusiu, nie ruszaj tego. Och. Dziękuję ci, ale ja potrzebuję kogoś do sprzątania, a nie do bałaganienia.
O, patrzcie no, nie widziałem tego od niepamiętnych czasów.
A co to jest?
Dałem ci tę zabawkę, kiedy byłeś mniejszy od Smerfo Jagody.
Tak, pamiętam, jak bawiłem się nią, ale dokładnie nie pamiętam, co ona robi.
<laughs> Zapewniam cię, że to cudowna zabawka, papo Smerfie. Patrz! Co ty na to, Smerfusiu? Oj, nie smerfnie, papo Smerfie. W tym tempie twoje wiosenne porządki potrwają do jesieni.
Ach, chyba masz rację, dziadku.
Nie martw się, młodzieńcze. Ja ci pomogę.
Co to tak smerfuje? Hmm, to dziwne, mógłbym przysiąc, że coś słyszałem. No cóż, czas wracać do roboty.
Papo Smerfie, papo Smerfie!
O co chodzi, ważniaku?
E, oczywiście przez zwykłe przeoczenie, papo Smerfie, omal nie wyrzuciłeś pierwszego wydania unikalnego dzieła pod tytułem Mądrość i dowcip Smerfa Ważniaka. Na szczęście przechodziłem tędy i uratowałem cię przed straszną tragedią. E? Doprawdy, Smerfusiu, powinieneś bawić się zabawkami, które czegoś uczą, a nie takimi starymi rupieciami. Gdzie położysz tę skarbnicę mądrości, papo?
Ach, chyba na strychu, chyba tam.
Czy to najlepsze miejsce, papo Smerfie?
Smerfuś! Gdzie się podział ten mały urwis? Tu Smerfa. <laughs> Nie ty pierwszy wskoczyłeś na drzewo dzięki tej zabawce. <laughs> Lepiej niech to zostanie naszą tajemnicą. No, teraz możemy spokojnie dokończyć porządki. O, no dobrze, żebym cię tylko znów nie przyłapał na jakimś drzewie.
Wierz mi, papo Smerfie, gdybyś posłuchał moich cennych rad, wszystko by szło o wiele sprawniej.
Ach, ależ ten ważniak jest zasadniczy. Miłej zabawy, Smerfusiu!
Nie, dzień bez świeżego placka smerfojagodowego to jak dzień bez słońca. Hej, hej, właśnie ktoś podsmerfił mi mój tort, to znaczy placek. Mm.
Smerfastycznie, farmerze! Sto razy wolę ci pomagać niż robić wiosenne porządki.
Nie mam czasu na wiosenne porządki. Zajmę się tym dopiero jak skończę pracę w ogródku. O tak, nie ma to jak łagodny wiosenny wietrzyk.
Do stu stółbi, co to takiego było?
Smerfuś! To dziwne, gdzież on się podział?
Ojej, ciekawe.
Mhm. Na pewno jest z którymś ze smerfów.
Niech to smerf. Jak mogłem tego nie przewidzieć? Muszę znaleźć Smerfusia, bo to się może źle skończyć.
Och, co ja bym dał, żeby tak schrupać smerfa? Co? O, złowiłem coś, klakierku! Ech, chciałem kotlet ze smerfa, a nie ze starej zelówki. Widziałeś to, klakierku? Zaraz wyruszymy na nowe łowy. Świeżutki smerfuś. <laughs> Spójrz tylko, klakierku. Ten niebieski chłystek płynie na jakimś magicznym przedmiocie. Wiesz, przydałoby mi się coś takiego do łapania smerfów. Uhu, mój kochany smerfunciu, chodź do papuncia Gargamelka, no no. Patrz, klakier, ten niebieski kąsek przybija do brzegu. A, mam cię! Hej, wracaj tutaj, ty skaczący pędraku! Szybciej, ty leniwy kocurze, goń tego smerfa! No proszę, proszę, mały smerfie. Wygląda na to, że opuściło cię szczęście. Teraz mnie sprzyja. Mój plan, żeby schwytać smerfa, zakończył się sukcesem! <laughs>
Biedny Smerfuś, oby nic mu się nie stało.
Przeszukaliśmy całą wioskę. Ani śladu Smerfusia.
To może oznaczać tylko jedno. Na pewno Smerfuś zabłądził w lesie.
Ale papo Smerfie, jakim cudem Smerfuś wysmerfował z kojca?
Nie wiem, ważniaku.
Ojej, żeby nie przytrafiło mu się coś złego.
Nie cierpię czegoś złego.
Szybciej, moje smerfy. Musimy znaleźć małego, zanim zapadnie zmrok.
Och, tak, tak.
Tak,
Ruszajmy,
Jeśli Smerfusiowi przydarzy się coś złego, nigdy sobie tego nie wybaczę.
Jednego smerfa już mamy, klakierku, a teraz dzięki temu czarodziejskiemu grzybowi schwytamy resztę. Od przybytku głowa nie boli. <laughs> No gadaj, jak ten grzyb działa? Eee, szkoda strzępić języka na gadkę z tym bachorem. Sam to rozgryzę. Rozkazuję ci zamienić się w coś, co będzie chwytać smerfy, mnóstwo smerfów. Co? Eee, otworzę i zajrzę, co tam jest w środku. Au! Zmieni się! No, no zmieni się, ty podły muchomorze! Nie, dajmy sobie spokój z tym grzybem, klakierku. Lepiej dodajmy go do zupy kremowej ze smerfów. <laughs> Jeszcze tylko mała chwilka, klakierku, i zupka gotowa. Co? Ej, wracaj z moją przystawką, ty marny muchomorze! Ach, to niesprawiedliwe, niesprawiedliwe!
Robi się ciemno, papo Smerfie.
Szukajcie dalej, kochani, musimy go znaleźć.
Nie martw się, papo Smerfie, znajdziemy tego brzdąca. A, oby.
O, to na nic.
Dziadku Smerfie, co się stało?
Muszę wam coś wyznać.
Co takiego?
Otóż, widzicie, chodzi o to...
No, no.
Na Smerfa.
Smerfuś! Smerf nie, że nic mu się nie stało.
Nigdy tak się nie ucieszyłem na widok innego smerfa. Oczywiście prócz mnie.
Mam tylko jedno do powiedzenia temu psotnemu smerfowi. <laughs> Witaj w domu, Smerfusiu. Więc co takiego chciałeś nam powiedzieć?
Kto ja? A psosmerfie nic, papo Smerfie. Zdaje się, że ten mały włóczykij miał dzień pełen wrażeń.
Tak, tak, dziadku. Mały powinien już dawno spać.
Może lepiej to odłożę, dobrze?
A swoją drogą ciekawe, co Smerfuś widzi w tym rupieciu.
Wiesz, ważniaku, dzieci mają bujną wyobraźnię i widzą czasem rzeczy, których nie widzą dorośli.
<laughs> Może nigdy nie dowiemy się, dlaczego tak to lubił.
Dobranoc, Smerfusiu.